Hej, hej, sezon pierwszy, odcinek trzeci. Muszę zacząć naprawdę jeść i dbać o to zdrowie. Dlaczego? Dlatego, że teraz miałem czas, w którym byłem chory, plus dodatkowo miałem problem z magnezem, co mi tutaj tak e, się robiło. E, głowa mnie bolała, bardzo źle się czułem, byłem e, każdego dnia bardzo zmęczony, a nie miałem w ogóle sił, nie wiem, ale przetrwałem chyba bardzo nie dosyć, że chorobę, to jeszcze właśnie problemy z ciałem, no nie? Problemy właśnie z brakiem magnezu, a co najgorsze to jest e, problem z tym, że e, pieniądze, które e, mam, ciągle wydaję na hostel, na hostel, na hostel, z czego mi praktycznie albo nic nie zostaje, albo zostaje jeden pound, tak, czy dwa, i ciągle jedynie wydaję tylko na jakiś napój lub na jakąś wodę, a jeżeli chodzi o jedzenie, no to tak praktycznie nie wydaję albo wcale nie wydaję. A wczoraj jadłem e, frytki, e, co bardzo się cieszę, bo za darmo e, dostałem. Dziewczyna, która pracuje właśnie w tym hostelu, dała mi frytki za darmo, bardzo dziękuję. <laughs> No i jestem szczęśliwy w ogóle, bo jakoś mam na te hostele, no nie? No i jestem też bardzo wdzięczny. E, więc jeszcze wam chciałem powiedzieć, że e, teraz czuję się o wiele lepiej. Teraz e, czuję o wiele więcej energii, tak? Czuję, że jestem silniejszy. No ale tak powinienem sobie kupić e, jakiś magnes, żeby po prostu wszystko to się wyrównało, żeby było dobrze. No to więc był taki krótki odcineczek. Pozdrawiam.